Witam serdecznie, widzowie, słuchajcie, no, mianowicie dzisiaj z y, panem oczywiście Kixsterkiem, Szymonem Słowikiem, y, Szymonem Skarbikiem zmierzymy się o równe pięćset złotych w grze C S G O i oczywiście prawdziwe pieniądze, P L N-y. Y, dziewięć meczy, dziewięć, przepraszam, rund, czyli na jednym, na jednym wingmanie. E, no i się zmierzymy po prostu w wingmanie na skrzydłowym, oczywiście na mapie Vertigo. Także co, ja was zapraszam do oglądania i co, i myślę, że będziemy startować. Oczywiście dowiecie się, kto wygra na końcu samego odcinka. Przypominam, że kod BASTEK daje plus pięć przy doładowaniu i darmową skrzynkę Milspec, natomiast ja zachęcam was do wpłacenia, bo możecie przegrać te pieniądze, także pamiętajcie, że lepiej to grajcie z głową. Jak już gracie, także zapraszam was do oglądania. A oczywiście kto ze mną jest? Kto ze mną jest? Powiedz!
Eee, ciekawe kto, nie?
No witam, dobra.
Chyba, chyba Mateusz Ogórkiewicz, nie jestem pewien.
To widzowie, lecimy!
Cięcie, cięcie, jo, ja, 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 cięcie, cięcie.
Jak obstawiasz, kolego, kto wygra? Ja myślę, że tak szczerze możesz ty wygrać, natomiast ja też trzymam za siebie kciuki. Zobaczymy, zobaczymy. Ja mam taki pomysł do tego, na tą chłopaczynę. Jakoś go tam rozegramy, wiecie o co chodzi. Pięć stówek trafi do mnie.
No nie, no H P, moje konto bankowe. Ucierpi. Oj!
Oj. <laughs>
Dosłownie zauważyłem cię, nacelowałem na ciebie i dostałem laga.
No co ja mówię?
Nagrane mam, mam nagrane. Dowody, że tak powiem, nie?
Ajajaj, ajajaj, kolego.
Wszystko, wszystko, wszystko tutaj. Wszystko, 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 wy, wszystko wyjdzie, nie?
Dokładnie.
Jestem tarkowany trzydziestoma, trzydziestoma pingami, nie, nie wiem jak to trzeba powiedzieć.
trzydzieści pięć.
trzydzieści pingu mam. Co to za jakieś sztuczki, nie? Są stosowane, nie? E. E!
Idiota.
Zagrywki.
<clears throat>
Ogólnie nie znajdziesz mnie.
Mówisz?
Jakby... Nie, śpiewam. Jakby, bo wiesz, bo ja tra la.
Ta, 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 wiem, o co ci chodzi, kolego.
No to w tym wszystkim chodzi.
Ale coś mi odbija się.
Wiesz co ci się odbija? Piłka. Bo piłki się odbijają.
No.
Tak to, tak to działa jak coś. Nie wiem, czy wiedziałeś.
No to jest fajnie, nie?
No świetnie. O, o!
Dostałeś?
Jak powiedziałem mała, to chyba tak. Nawet, ja, tak to bym cię nawet nie zauważył. Bo cię nie widziałem. Dobra, nie wiem co odwalam.
Nie wierzę w to, nie? Przysięgam.
G G, ale grałeś moim uspem.
Co mówisz?
O, zobaczcie co dostanę. O, dostałem uspa. Yo, wydropił mi usp.
A ty mnie przypadkiem tego?
Pustynny.
Nie, nie wyeliminowałeś z rozrywki tym ósmym?
No, tak, ale wyrzuciłem uspa i dostałem uspa na spawna. Dropnął mi, wiesz jak, wiesz o co chodzi, nie?
Mm.
Farta miałem, że dropnął mi usp.
Nie wiem, o czym ja śpiewam.
Okej.
Lubisz może owoce? Na przykład.
Na przykład banany? Tak.
<laughs> Zna, znam takie owoce jak biegnięcie z nożem bez shifta. Ciekawe, kto go teraz zjadł w tej rundzie, nie?
Mówisz? Rel.
Taki ciekawski jestem, jak ciekawski George, nie?
No jestem ciekawskim George'em.
Tak jak on, bo wiesz o co. No ty dosłownie jesteś. Tak, tak dosłownie, nie? Bo wiesz, o co chodzi.
Ta, bo małpa, nie wiesz co chodzi.
Mo-, mo-, możecie zobaczyć na jego profilowe, to wie, będziecie wiedzie-, wiedzieć, o co chodzi. Tak, prawy górny róg wam muszę powiedzieć. Nie wiem, co ja tutaj za manewry odwalam. Aj!
Kolego, nie te, nie te sztuczki. Nie.
No ale jak przeleciał tu finish, ja.
<laughs> No i super.
Plecy ci poszedłem zrobić tak w ogóle, nie wiem, czy wiesz.
Nie, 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 nie wiem. Skąd ja mam to wiedzieć?
Nie, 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 nie.
Może i ta.
Nie wiem, myślałem, że to jesteś ty. Ła, ła.
Ale to, ej, widzowie! To było tak piękne, tak, tak pie pięknie, tak... Tak o. Nie, to jest po prostu siekiera to była. Piękne, piękne, piękne.
O, to co ja robię jest niesamowite, ale taki sam wynik był u mnie w drugiej części. Nie pytajcie, jak o tym wiem, jeżeli to jest druga część.
Dokładnie, nie pytajcie to, to. Czekaj, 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 czekaj.
Nie, nie pytajcie, bo wam ostrzę.
Nie mów tak, debilu. Dobra, widzowie.
Żartowałem. No ładna pogoda, nie?
No piękne jest. W sensie nie wiem, czy u nas, czy, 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 czy tego, czy, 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 czy chłopie, czy w tym, w C S-ie.
Tu i tu. Są piękne, nie?
No powiem ci, u nas się po ciemku,
Tutaj, słońce.
a w... Dokładnie. Takie wiesz, takie dwa, dwie różnice, że tak powiem, nie?
Ali.
Totalnie, wiesz co chodzi.
No chłopie. Ja i ty, że tak powiem, nie? Można tak powiedzieć.
Ta, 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 no tak można tak powiedzieć właśnie.
Bruh.
O! Dobra.
<laughs> No, Kiko, bo tak, tak po prostu na ciebie przycelowałem, tak zacząłem do to mówić, potem ty wróciłeś i tak cię, cię odstrzeliłem, no.
Czemu ty tak chłopie Zesti chodziłeś na paluszkach jak, po tym jak mnie zabiłeś?
Nie wiem właśnie.
Musisz to zobaczyć z mojej perspektywy, chłopie, bo tak... Tak, żebym cię nie usłyszał, bo chodziłeś na paluszkach, nie?
Mówisz? No to chyba siekiera, nie?
Kurczę, no nie mam pieniążków na żadne dobre bronie. Więc gram z czegoś
A person who thinks all the time.
takiego. Nie mam pojęcia. Okej, wybuchy słyszę. Ciekawe. Tutaj skinek za dwa grosze maksymalnie.
Mówisz? Mówisz?
Nie, śpiewam. Tutaj zobaczmy, czy gdzieś tu jest. O, jest! Strzelam do niego, dostał heada, yo!
Mówisz? Śpiewasz?
No nie wiesz o tym, że dostałeś... Dobra,
Jak ty mnie... Jak ja?
dobra, nie wiem, co to
Jak ty to... Czemu ty mnie nie ten? Nie, nie wyeliminujesz z rozgrywki.
Nie wiem. Chłopie, wtedy strollowałem za pierwszym razem, a za dwoma następnymi. Za drugim dostałem laga, a za trzecim nie trafiłem.
Aha, czterdzieści.
Hmm. Nie.
Nie no, koleżko, skup się, skup się.
O wiele gorzej mi idzie niż mojej tej.
No, w sumie to nie.
No w sumie to nie sądzisz, nie?
Dobra.
Jak?
Nie!
Dobra, to ja tak truję.
Gdzie ty tam się wybierasz?
Nigdzie się nie wybieram, niestety. Nie wiem, jed-, jednego ładnego heada prawie byś dostał. Ale niestety życie nie jest aż takie piękne.
No.
Niestety. Niestety mam bardzo dużo H P.
Mówisz?
No.
Gdzie ty jesteś, koleżko? <clears throat>
Być może nie ma mnie. I zaskoczyłem z mapy.
No, w sumie coś, coś. Jest, to.
Dobra, tak blisko nie to. <laughs> Czemu zacząłeś się palić, chłopie?
Nie wiem.
Dobra, to chyba było zimno, nie? Rozpalił sobie ognisko, nie?
Koleżko, słuchaj.
No nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie jest, nie fajnie, nie fajnie.
Musisz się skupić, tak?
No, czemu sobie, dobra, nie kupię tego. To absolutnie nigdy nie jest.
Hmm.
Dobra, nie.
Ja pierdzielę.
To jest celownik idealnie na sobie miałem prawie, nie?
Słuchaj, musisz wrócić, musisz wrócić, co?
No, no przydałoby się, nie?
<laughs> No. W sumie ta.
No, przydałoby się.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, jaki byście wybierali sk- skinek do, M do M-eczki. Bo myślę takim skineczkiem, taki to tak. Nie wiem, wybierzcie po prostu jakikolwiek. Eee, bo ja planuję sobie jakiś kupić.
Planujesz, by zrobić wykonać zakup.
Eee, albo jakiś takiego Uspika planuję tego. Eee, kill confirmed.
Sobie tu posiedzę. Nie, żart.
Mówisz?
Nie, nie, kłamie, nie słuchaj się. Memle, o.
Jak? Nie wiem, nie.
Dobra, nie wiem, co ja robię.
Mogę ci dawno tego heada dać.
No nie, to znowu to samo zrobię, to samo odcinek. Przeodwam.
Nie, dobra, chciałem ci... Ja pierdzielę.
Ale a, opie, tak strollowałem znowu z tą bombą i nic nie trafiałem kompletnie tym razem.
<laughs>
Dobra, podłożyłem, podłożyłem, podłożyłem!
To, widzowie, jak będzie tutaj dziesięć łap w górę, to lecimy z kolejnym contentem z C S K, dajcie znać e, tego. E, czy wam się podoba odcinek oczywiście. Natomiast polecimy dalej z tym, z, z meczykiem. Także jak będzie dziesięć łap w górę, lecimy dalej z contentem z C S K. Powiem ci, że mi się podoba tak szczerze z, z, z grać. Jeszcze z ziemniaczkiem jest dobre.
Proszę zobaczyć na mojego akacza. Piękne.
Może wygramy jakiś, wiesz, taki na przykład, chłopie, turniejowy, że ekipa versus ekipa, wiesz co chodzi? Że pięć versus pięć jakieś. Z chłopakami z zagorzałych.
Mamy aż tyle osób?
No, co, co?
Pytam się, czy mamy aż tyle osób.
<laughs> Mamy tyle osób, ile, co ty myślisz?
Nie no, świetnie, świetnie bardzo.
No jeszcze ogarniemy chłopaków zagorzałych i jeszcze od, od Kuby, no to będzie pewnie z osób pewnie. Dużo, nie?
Będzie za dużo.
Jakim cudem ty jesteś, jesteś heada, chłopie? Znaczy, dobra, znaczy no chłopaków od Kuby weźmiemy pewnie.
Nie.
Eee, no to czekaj, ja, ty i tam parę osób, no to spokojnie zdychę.
Ale z nimi nie, nie idzie nagrywać, chłopie, z nimi nie idzie nagrywać, bo oni są w rodzaju ziemniaka.
Nie no.
Cały czas krzyczą swoje ulubione <laughs> słowo.
Tak, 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 tak. Tak, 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 no. Ale jakoś może się ogarnie, jakoś się może ogarnie.
Nie mówię, że my tak nie robimy, nie? Mówimy panom, żeby... Albo będziesz miał dużo pikowania.
W ogóle Kuba, słyszysz, Kuba w ogóle planuje ten. E, Kuba planuje jakiś tam konto swój zacząć robić, wiesz? Coś mi mówił.
Świetnie. Słyszycie, widzowie?
No. No, tylko że nie wiem właśnie co planuje. O Jezu. Gdzie ty jesteś, kolego?
Gdzieś daleko poza rzeką jest sobie i sobie siedzę.
Powiedz mi. No powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi, gdzie jesteś.
Sobie siedzę na krawężniku i chcę trochę siku.
Idiota.
Nie podoba ci się moja piosenka, idę płakać.
Nie no, pewnie, że ci się podoba.
To, to mi się bardzo podoba, że ci się podoba.
No. I siekiera. Widzowie.
Mm, nie. Dobra. Ten słup jest do wyrzucenia, chłopie. Nie wiedziałem, że jestem aż tak daleko, chłopie, od tej białej ściany, nie? Chciałem przejść pomiędzy tą białą ścianą a słupem. No nie? I przeszedłem za daleko i nie mogłem się cofnąć do tyłu. A może bym wygrał. Jakbym, jakbym się... <laughs> Nie marnuj, chłopie, graffiti na ten... Na prywatny mecz. Pokaż akacza widzom. Ej, weź kliknij F i wyskocz przez balkon. <laughs> Mówię ci, wygrasz wtedy. Kolego. Dobra, nie.
Idealnie w czas, idealnie w czas, nie?
Pokaż akacza, pokaż akacza, bo to jest arcydzieło moim zdaniem.
To jest Szymonka, Szymonka to jest akaczyk. Z kolego! Musisz rzucić, słuchaj, bo wiesz, że inaczej my...
No, no nie, dobrze, no wcześniej było...
Będzie słabo dla twojego portfelika, będzie słabo. Słuchaj.
Nie wiem, czy mogę zdradzić wynik wam, ale o wiele lepiej niż jest teraz.
No.
Przynajmniej dla mnie.
No.
Tak, przynajmniej dwa razy.
No słuchaj.
Dobra.
I no, co ja ci mogę powiedzieć, tak?
Jest żal trochę.
Widzowie, trafia pięć subek na mój portfelik. I co ja mogę wam powiedzieć? No, zostawiajcie suba, łapę w górę u mnie i u Szymona. Eee, no i co ja mogę powiedzieć?
Że tak powiem, mm, ja mogę powiedzieć.
Łapa w górę, tak jak już powtarzałem, pamiętacie, pamiętacie co, co mówiłem na początku, czyli z kodem BASTEK plus pięć przy, do, przy, do, przy doładowaniu. Eee, I darmowa skrzynka Milspec. Natomiast nie zachęcam was do wpłacania, bo, może, bo prawdopodobnie przegracie, bo nie jest to strona do zarobków. Tylko tak po prostu, żeby, nie wiem, wiecie sobie tak po prostu spojrzeć coś. Eee, my z Szymonem jesteśmy addicted do hazardu, także nie róbcie tego po prostu. Eee, no i co ja mogę powiedzieć? Dziękuję bardzo za oglądanie. Eee, I co? Do zobaczenia w następnym filmie.
Dobranoc.
Cześć, cześć.